Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego punktu naszego dzisiejszego programu, którym będą okolicznościowe wystąpienia zaproszonych gości. Szanowni Państwo, mam tutaj przed sobą listę i z listy wynika, że pierwszym naszym mówcą, pierwszym naszym gościem, który zabierze głos, jest pan Marcin Kamil Duszek, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, którego bardzo serdecznie zapraszam na scenę i proszę o zabranie głosu.
Szanowny Panie Wójcie, gospodarzu wspaniałej, przyjaznej gminy Radzyń Podlaski, wraz z małżonką, szanowna Pani Wójt, szanowni samorządowcy wszystkich szczebli na czele z waszym wspaniałym starostą radzyńskim, z panem burmistrzem miasta Radzyń Podlaski, z bardzo przychylnymi sąsiadami z Ulana, z Czemiernik, z Kąkolewnicy, ale również z Bork. Szanowni przedstawiciele służb mundurowych, szanowni przedstawiciele duchowieństwa, panie marszałku, którego reprezentuje pan Dariusz Litwiniuk, panie wojewodo, wszyscy szanowni państwo rolnicy. Wspaniała uroczystość, która dzisiaj w tej chwili już koncentruje się wokół pysznych potraw, które zaserwowały poszczególne sołectwa. Wszyscy dzisiaj przyszliśmy tutaj nieco głodni po to, żeby móc napełnić tym pysznym pożywieniem swoje już dopominające się o nieco strawy brzuchy. Szanowni Państwo, ci, którzy jeszcze tutaj cierpliwie czekacie, ale również ci, którzy już poświęcacie się konsumpcji. W zasadzie dzisiaj wydaje nam się tylko, że należy się cieszyć. Cieszyć z olbrzymiej pracy, którą wykonują gospodarze, wykonuje pan wójt, wykonują ją na co dzień państwo rolnicy, ale również cieszyć się z tego wspaniałego trudu, który wykonują każdego dnia kapłani.
Te wieńce dożynkowe, przejaw wielkiej religijności poszczególnych miejscowości gminy Radzyń Podlaski pokazują, że obok pracy, którą wykonują samorządowcy, wielką pracę wykonują również kapłani, za co im dziękujemy, za to, że uczą nas po pierwsze dzielenia się tym chlebem, szacunku dla tego chleba, ale również pokazują nam kierunek naszej ziemskiej drogi. Drogi, która za sprawą tego ziemskiego pożywienia prowadzi nas tam hen do góry. I za to wam, drodzy czcigodni księża, na czele z księdzem dziekanem oraz z księżmi proboszczami, z wspaniałym również księdzem proboszczem Krzysztofem Pawelcem, są tutaj z nami i tego nas uczą. Tak jak na dożynkach powiatowych, jeszcze raz nawiążę do wspaniałej homilii księdza dziekana, ale również do wezwania, które skierował podczas modlitwy ksiądz proboszcz Krzysztof Pawelec o męczennikach II wojny światowej. Nie w sposób nie wspomnieć w Płudach o męczennikach właśnie II wojny światowej, o rodzinie Pawlinów i o rodzinie Gomułków, tych, którzy w ramach zastosowania zbiorowej odpowiedzialności za partyzancką działalność Bronisława Pawliny ponieśli śmierć. Nad ranem zamordowano 3 kobiety, w tym jedną w 9. miesiącu ciąży i 3 dzieci. Za to, że wspierali państwo polskie, za to, że wspierali Armię Krajową, za to, że bronili żołnierzy. Tym ludziom należy się wielki szacunek i dzisiaj z radnym Bednarczykiem, waszym sołtysem, złożyliśmy specjalną wiązankę kwiatów, żeby upamiętnić tych pomordowanych ludzi. Tych, którzy zginęli, tych, którzy walczyli również o wolną Polskę. Dzisiaj tym ludziom jesteśmy winni pamięć i szacunek. I cieszę się, że oni tutaj wśród was, takiego odważnego radzyńskiego ludu, mieszkali i z nich się właśnie wy wywodzicie. Cieszę się również, że na koniec tego wystąpienia mogę przekazać bardzo dobrą wiadomość. Wiadomość, której się na pewno nasi przeciwnicy polityczni nie spodziewali. Otóż lista numer 2, Prawo i Sprawiedliwość, którą mam zaszczyt reprezentować. Lista numer 2, która w ostatnich dniach poinformowała o tym, nasi przedstawiciele tej listy poinformowali o tym, że do Radzynia Podlaskiego trafią 22 miliony złotych na rewitalizację centrum miasta oraz Pałacu Potockich. Dzisiaj do tej listy numer 2, do tego specjalnego numeru Prawa i Sprawiedliwości dołączamy 2 miliony 200 złotych na budowę szkoły w Branicy Radzyńskiej. W Branicy Radzyńskiej zostanie zbudowana szkoła. Dzięki panu ministrowi finansów, który przedwczoraj poinformował mnie o tym, że nasze starania Zwłaszcza pana wójta i moje, doprowadziły do tego, że tą szkołę zbudujemy. Ta szkoła w Branicy, która miała, zamknięcie jej miało doprowadzić do przegrania wyborów przez pana wójta. Niestety nie udało się przeciwnikom politycznym. Pan wójt dalej rządzi naszą gminą, ale pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie zabiegać również o fundusze dla gminy i do Branicy popłynął 2 miliony 200 ponad złotych na budowę tej szkoły. Pan wójt przygotowuje się już do ogłoszenia przetargu i tę szkołę zbudujemy. Zbudujemy ją bardzo szybko, po to, żeby pokazać, że nasze państwo dzięki uszczelnieniu systemu podatkowego, dzięki wyeliminowaniu złodziejstwa i bandyctwa z przestrzeni publicznej może się rozwijać i może kolejne środki przeznaczać również tutaj w okolice Radzynia i do Radzynia. Za zaproszenie serdecznie dziękuję tym wszystkim zgłodniałym, tym, którzy sobie teraz podjadają, ale jednym uchem wpuszczają to, co do nich mówię. Serdecznie dziękuję również, że mogłem uczestniczyć w tym posiłku. Często posłowie gadają bardzo dużo i jakby posiłek i ten czas jest jedynym czasem, kiedy można pogadać, a ta druga strona mało się odzywa, bo jedzenie jest tak smaczne, że po prostu tylko słuchają słuchacza. Panie wójcie, dziękuję. Niech ta twoja stopa się szybko goi, żebyś mógł dalej służyć naszej gminie, żebyś mógł dzielnie poruszać się po wszystkich ministerstwach i tak jak sąsiedzi, wójtowie z sąsiednich gmin, bardzo przychylni, zawsze co roku są razem z tobą i pani Kasia Grudzień, i służby mundurowe, i nadleśnictwa, i przychylny ksiądz dziekan. To się rzadko zdarza. I Grzesio, sołtys, brat twój też, który trzyma kciuki za tę stopę, żeby ona jak najszybciej się zagoiła. I my również z parlamentu, z Sejmu jako posłowie chcemy dbać o każdą stopę każdego wójta, o każdą stopę, każdą rękę, każdą głowę każdego wójta, burmistrza, ażeby wasze głowy pracowały, a wasze nogi starały się również docierać tam, gdzie inni nie docierają. A wasza lokalna radzyńska społeczność tam dociera i potrafi odpowiednie środki pozyskiwać. Dziękuję bardzo. I o, już tutaj mi biją brawo, miejscowości Adamek, tam też pracujemy. Pracujemy i działamy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie panu posłowi. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękujemy. Drodzy Państwo, otrzymałem informację, że stosowny adres okolicznościowy z okazji naszych dożynek wystosował do nas pan wiceprezes Rady Ministrów, pan Jacek Sasin, którego reprezentować będzie pan Robert Gmitruczuk, wicewojewoda lubelski. Bardzo serdecznie zapraszam na scenę i proszę o zabranie głosu.
Wielce czcigodni księża, szanowny panie wójcie, drodzy rolnicy, szanowni zgromadzeni. Dożynki to święto polskiej wsi, święto radości jednoczące całą rolniczą wspólnotę. To długowieczna tradycja, a obszary wiejskie to nasza narodowa duma, bogactwo i bardzo ważny filar naszej gospodarki. Dożynki przypominają nam, że dzięki ciężkiej pracy rolnika codziennie trafia na stoły naszych domów polski chleb i owoce polskiej ziemi. Nie bez powodów o rolnikach mówił nasz wielki rodak Jan Paweł II. Oddaję hołd spracowanym rękom polskiego rolnika, tym rękom, które z trudnej, ciężkiej ziemi wydobywały chleb dla kraju, a w chwilach zagrożenia były gotowe tej ziemi strzec i bronić. Stały rozwój terenów wiejskich jest jednym z priorytetów naszego rządu, jak i całego obozu Zjednoczonej Prawicy. Jestem przekonany, że bez silnego sektora rolnego nie ma sprawiedliwej i bezpiecznej Polski, gdyż rolnik to zawód szczególny. Od jego ciężkiej pracy zależą nie tylko podstawy egzystencji narodu, ale też pomyślny rozwój całego państwa. Dlatego dążymy do tego, by polskie rolnictwo było jeszcze bardziej nowoczesne, rentowne oraz konkurencyjne. Wdrażamy kolejne programy rozwojowe, a nasz rząd zdecydowanie zabiega o interesy polskich rolników na unijnym forum. Jednocześnie rozumiemy, że rolnictwo, jak żaden inny sektor gospodarki, narażone jest na niekorzystne zjawiska atmosferyczne. W czasie ubiegłorocznej suszy zapewniliśmy największą w tej dziedzinie pomoc w Europie, a jednocześnie najwyższą w historii Polski pomoc dla rolników. Zapewniam, że również w tym roku polskie państwo stanie na wysokości zadania na miarę potrzeb i oczekiwań rolników oraz sadowników. Jesteśmy dumni z polskiej, zdrowej i smacznej żywności, trafiającej na stoły całego świata, spełniającej najwyższe normy jakości i bezpieczeństwa. To nasza narodowa marka i duma. To właśnie owoce waszej pracy pełnią rolę najlepszych ambasadorów Polski na świecie. Drodzy rolnicy, szanowni państwo, życzę zdrowia i pomyślności wam wszystkim, waszym rodzinom i najbliższym. Szczerze, z serca dziękując za całoroczny trud i wytrwałość. Niech uzyskiwane przez was plony będą zawsze obfite i niech przynoszą radość i satysfakcję. Łącząc wyrazy szacunku, wiceprezes Rady Ministrów Jacek Sasin. Drodzy Państwo, Jest taka stara modlitwa, która odnosi się do połączenia tradycji i do tego, co łączy nas z poprzednimi wiekami. O Boże Ojców, od wieków nam znany, co chronisz nasze plony po wszej ziemi, z którego strogiej dłoni jest nam dany rząd nad polami i rzeki bystrymi. Panie zastępów, bądź przy nas w tej chwili, nie daj zapomnieć, czem my wcześniej byli. Szanowny Panie Wójcie, bardzo serdecznie dziękuję za kultywowanie tej wspaniałej, ludowej, ale i religijnej tradycji. Tradycji dożynek, ale również okrężnego. To wyjątkowe miejsce i czas, bo zazwyczaj na polskiej wsi, na styku lata i jesieni odbywały się te wyjątkowe święta w podzięce Panu Bogu za pomyślne zbiory. Bo pomyślny plon to czas oczekiwania przez każdego rolnika przez 12 miesięcy, od chwili zasiania do chwili zbioru. Ale mam ogromną satysfakcję. W tym roku, będąc już tutaj trzeci raz i z panem wójtem, i z panem radnym, jednocześnie sołtysem, jakoś mamy takie szczęście, że możemy przynieść dobrą wiadomość. Drodzy Państwo, oprócz tego, że dziękujemy dzisiaj za obfite i dobre plony, pomimo tego, że rok był trudny i wymagający, ta dobra nowina, ten dobry sygnał popłynął tydzień temu. Tydzień temu dowiedzieliśmy się, że w końcu po 20 latach naszej przynależności do Unii Europejskiej, my Polacy, polscy rolnicy możemy liczyć na pełne dopłaty dzięki zaangażowaniu zarówno pana premiera Mateusza Morawieckiego, ale szczególnie osobie, której dobro rolników leży na sercu, prezesa Jarosława Kaczyńskiego. I powiem tak, za słowem czyn kroczy, a mamy wiele przykładów, że to, co było zapowiedziane, jest zrealizowane. Liczę, że w najbliższym czasie będziemy mogli tak samo jak rolnicy z innych krajów Unii Europejskiej cieszyć się pełnymi dopłatami. Na najbliższy czas chciałbym życzyć, drodzy Państwo, żeby w końcu spadł deszcz. Ten upragniony przez nas, rolników, życiodajny deszcz, abyśmy w spokoju mogli wypełnić to, Co z dziada pradziada wykonujemy zawsze po 8 września, po symbolicznym święcie Matki Boskiej Siewnej. Szczęść Boże wszystkim rolnikom.
Bardzo serdecznie, szanowni państwo, dziękujemy panu premierowi Sasinowi za skierowany do nas list. Dziękujemy panu Robertowi Gmitruczukowi, wojewodzie lubelskiemu, za jego odczytanie. Szanowni państwo, łączy się również z nami pan senator Grzegorz Bierecki. Skierował na nasze dzisiejsze tutaj spotkanie dożynkowe swego przedstawiciela w osobie pana Kamila Paszkowskiego, dyrektora biura. Bardzo serdecznie zapraszam pana Kamila i proszę o skierowanie do nas słowa od pana senatora.
Drogi panie wójcie, czcigodni księża, przedstawiciele władz samorządowych, drodzy rolnicy. Dożynki to jeden z najpiękniejszych dni w całorocznym cyklu pracy każdego rolnika, który symbolizuje zwieńczenie włożonego trudu i ukazuje jego owoce. Są one również okazją, aby podziękować wszystkim rolnikom i wyrazić należny szacunek dla ich pracy, która nie zawsze jest wynagradzana i doceniana w należyty sposób. Wyrażam wdzięczność tym, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do tego, aby zarówno nam, jak i naszym rodakom nie brakowało chleba, owocu pracy rąk waszych. Trud ludzkiej pracy symbolizują w tym dniu bochny chleba oraz dożynkowe wieńce, które wyrażają naszą wdzięczność dla Boga, który daje nam siłę do dalszego codziennego wysiłku. Drodzy rolnicy, Święto Plonów jest czasem zadumy nad sytuacją, która występuje na polskiej wsi. Dlatego też w tym miejscu składam wam wszystkim serdeczne podziękowania za trud pracy, jaki wkładacie każdego dnia. Niezmiernie ubolewam, że nie jest mi dane spotkać się z państwem. Wierzę jednak, że to piękne wydarzenie wniesie wiele radości w serca wszystkich jej uczestników i będzie okazją dziękczynienia za zebrane plony, wspólnej zabawy, a także spotkania lokalnej społeczności. Życząc wszystkim pomyślności, wyrażam głęboką nadzieję, że w przyszłości jeszcze nieraz nadarzy się okazja, by spotkać się przy tak szczególnym wydarzeniu. Z wyrazami szacunku, senator RP Grzegorz Bierecki. Dziękuję Państwu.
Prosimy o brawa. Bardzo serdecznie dziękujemy panu senatorowi za skierowane słowo. Dziękujemy panu Kamilowi za jego odczytanie. Drodzy państwo, łączy się również z nami pan marszałek województwa lubelskiego Jarosław Stawiarski. Skierował swego przedstawiciela w osobie pana Dariusza Litwiniuka, którego bardzo serdecznie zapraszam i proszę o zabranie głosu.
Czcigodni księża, szanowny panie wójcie, gospodarzu dzisiejszej uroczystości, państwo starostowie dożynkowi, panie wojewodo, panie burmistrzu, panie starosto, panie pośle, Przede wszystkim chciałbym w imieniu pana marszałka Jarosława Stawiarskiego serdecznie podziękować za zaproszenie na Święto Plonów, które dzisiaj obchodzimy w Płudach. I jest to doskonała okazja, aby przekazać Państwu i Wam, drodzy rolnicy, najserdeczniejsze życzenia, jakie kieruje pan marszałek, i pozwólcie Państwo, że w tym momencie je odczytam. Lublin, 15 września 2019 roku, pan Wiesław Mazurek, wójt gminy Radzyń Podlaski. Szanowny panie wójcie, przekazuję serdeczne podziękowania za zaproszenie na dożynki gminne w Płudach. To wyjątkowe wydarzenie w życiu lokalnej społeczności stanowi przede wszystkim okazję do wyrażenia wdzięczności Bogu za tegoroczne plony wraz z prośbą o wszelkie potrzebne łaski i błogosławieństwo dla rolników na rok następny. Dożynki są czasem wspólnego świętowania, wpisanego w wielowiekową tradycję, zakorzenioną głęboko w polskiej kulturze. Oprócz tego to także wspaniała okazja do uzyskania pięknego lokalnego obyczaju oraz do przekazywania następnym pokoleniom szacunku do polskiej ziemi i budowania poczucia dumy z własnych korzeni. W dniu Gminnego Święta Plonów organizatorom uroczystości, a w szczególności rolnikom, przekazuję wyrazy najgłębszego szacunku za trud oraz codzienną pracę, zwłaszcza w tym roku, kiedy wielu gospodarzom przyszło się zmagać z przeciwnościami ze strony natury, takimi jak susza czy gradobicia. Życzę Państwu radosnego świętowania, wspaniałej atmosfery, a także obfitych plonów w roku następnym. Niech trud sumiennej i wytrwałej pracy na roli przynosi satysfakcję oraz zapewnia Państwu pomyślność i dobrobyt. Łączę wyrazy szacunku. Jarosław Stawiarski, marszałek województwa lubelskiego. Ja również, szanowni Państwo, dołączam się do tych życzeń i życzę, aby Pan Bóg Wszechmogący błogosławił Wam, drodzy rolnicy, Waszym rodzinom, Waszym znajomym, bliskim i nam tu wszystkim zgromadzonym, aby Wasza ciężka praca była błogosławieństwem dla Polski. Tego życzę z całego serca. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Dziękujemy panu marszałkowi za skierowane słowo, panu Dariuszowi za ich przekazanie. Drodzy Państwo, kolejnym naszym mówcą na liście jest pan Szczepan Niebrzegowski, starosta radzyński, którego bardzo serdecznie zapraszam na scenę i proszę o zabranie głosu.
Czcigodni księża, panie wójcie, gospodarzu gminny, szanowni goście, I Państwo rolnicy, których święto dzisiaj obchodzimy. W imieniu samorządu powiatu radzyńskiego z obecnymi tutaj wszystkimi członkami zarządu powiatu, jak również z radnymi Rady Powiatu, chciałbym złożyć wyrazy niesamowitego szacunku, podziękowania za Państwa całoroczny trud. Dzisiaj z nami są też przedstawiciele praktycznie wszystkich inspekcji, służb i straży powiatowych, których obecność tutaj też jest dowodem tego szacunku, o którym mówiłem. My obserwujemy gminę Radzyń z bliska. Spotykamy się bardzo często. Pan wójt jest często gościem starosty, ale też nie wiem, czy nie częściej starosta jest gościem pana wójta. Dlatego znamy i sukcesy tej gminy, z którymi się chlubimy, ale znamy też potrzeby tej gminy. I właśnie w sprawie tych potrzeb niezaspokojonych bardzo często się spotykamy. I chcę, żebyście Państwo byli pewni, że starosta i władze powiatu radzyńskiego mają przekonanie, że w tej kadencji postaramy się zrobić jak najwięcej, żeby rolnicy gminy Radzyń mogli być z nas zadowoleni. I też chcę, żebyście Państwo wiedzieli, że wszyscy nasi pracownicy ze wszystkich służb są po to, żeby dla Państwa pracować, żeby Państwu służyć. I jedyna rzecz, o którą prosi ich zawsze starosta na spotkaniach, brzmi: jeżeli mieszkańcy będą z Państwa zadowoleni, z Państwa pracy, to ja jako starosta będę z Państwa zadowolony. Chcę też zadeklarować, że w najbliższym czasie na terenie gminy Radzyń będziemy realizowali wspólnie inwestycje i chciałbym tutaj obecnemu panu wojewodzie Robertowi Gmitruczukowi bardzo serdecznie podziękować za to, że pan wojewoda życzliwie się pochyla nad naszymi wnioskami. Myślę tutaj o wnioskach drogowych, bo naprawdę jak rozmawiamy z mieszkańcami nie tylko gminy Radzyń, ale wszystkich pozostałych gmin, to najczęściej powtarzane problemy to dotyczą dróg. Wczoraj starosta przejechał 70 kilometrów po drogach powiatowych z policjantami z okazji stulecia policji. I powiem tak, szlaki, którymi żeśmy jechali, to chyba były wybrane właśnie po to, żeby starosta odczuł na pewnej <laughs> części ciała skutki złego stanu dróg. Dlatego obiecuję, że cały wysiłek, całe serce pójdzie w kierunku tego, żeby W tej dziedzinie poprawa nastąpiła. Jeszcze raz gratuluję tych wszystkich sukcesów, na które Państwo żeście zapracowali i to, że dzisiaj żeśmy się modlili tutaj wspólnie razem, władze powiatu, rolnicy i władze gminy są chyba najlepszym dowodem na to, że mamy przekonanie, że potrzeby rolników gminy Radzyń są naszymi potrzebami. Szczęść Boże!
Bardzo serdecznie dziękujemy panu staroście za wystąpienie. Drodzy Państwo, o zabranie głosu proszę pana Jerzego Rębka, burmistrza miasta Radzyń Podlaski. Bardzo serdecznie zapraszam, panie burmistrzu.
Czcigodni duszpasterze, szanowni państwo, starostowie dożynek, szanowny gospodarzu gminy Radzyń Podlaski, szanowni goście, drodzy rolnicy gminy Radzyń Podlaski, ale również powiatu radzyńskiego. Dziękuję serdecznie za zaproszenie na to święto plonów. Pragnąłem być razem z Państwem, tak aby w imieniu własnym, ale również samorządu miasta Radzyń Podlaski złożyć Państwu wyrazy wielkiego szacunku i podziękowania za Państwa trud, za Państwa wysiłek, za Państwa niezłomność. Ale chciałbym się podzielić taką oto refleksją. Pilnie wsłuchiwałem się podczas Eucharystii w pierwsze czytanie, kiedy to naród wybrany zbłądził. Ale Mojżesz tak bardzo prosił Pana Boga o to, aby jednak Pan Bóg okazał łaskę. Dlaczego o tym mówię? Dlaczego o tym przypominam? Ponieważ w naszej ojczyźnie, w naszym narodzie jest też wiele zła. Usłyszeliśmy o tym dzisiaj. Usłyszeliśmy o tym i nie ma chyba lepszej okazji, lepszego powodu do tego, aby podkreślić to, że dzięki tym uroczystościom, gdzie msza święta jest na pierwszym miejscu, gdzie kultura jest również w sposób bardzo dobitny przedstawiana, kultura naszego narodu. Tam jest polskość. Tam można być pewnym tego, że Polska ma przyszłość. Polska nie zginie. Bardzo serdecznie dziękuję, życzę wszystkim rolnikom gminy Radzyń Podlaski, ale również wszystkim ludziom ciężko pracującym, aby Pan Bóg błogosławił na każdy dzień waszej pracy, waszego życia. Dziękuję serdecznie. Szczęść Boże.
Bardzo serdecznie dziękujemy panu burmistrzowi za skierowane do nas słowa. I szanowni państwo, brawa dla wszystkich, którzy do nas mówili. Bardzo proszę.
Najpiękniej z całej ozdoby.
Ale nie ma na co, nie mają. Nie ma.
Serwetki, Proszę bardzo, są serwetki.
O, nie zauważyłam.
Mała błękitna chusteczka, którą pamiętam sprzed lat. Moja dziewczyna i jej chusteczka mgłą przysłoniła mi świat. Czy tu, czy tam, po świecie błąkam się sam. Tylko błękitną małą chusteczkę, jaką pamiątkę.
Dzień dobry. Proszę. A, bo ona ma 20 lat.
I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Przez ręce Maryi. I za jej przyczyną niech strumienie łaski, niech strumienie łaski na ciebie popłyną. Niech strumienie łaski, niech strumienie łaski na ciebie popłyną.